Zakończenie kariery zawodowej to nowy etap, w którym kończą się wypłaty z pracy, ale wydatki wcale nie znikają. Dlatego właśnie planowanie dochodu stanowi fundament spokojnej i udanej emerytury. Kluczowe jest nie tylko to, ile udało nam się zgromadzić, lecz przede wszystkim w jaki sposób zmienić te oszczędności w stabilne i przewidywalne źródło środków na całe życie. W rozmowie z Dariuszem Godlewskim przyjrzymy się strategiom, które pomagają sprawić, aby pieniądze pracowały dla nas jak najdłużej i aby wystarczyły na cały okres emerytury, niezależnie od tego, ile lat potrwa ten etap życia. Darku, zacznijmy od pytania, dlaczego planowanie dochodu jest tak kluczowym elementem emerytury?
No, większość ludzi uważa, że emerytura zależy od tego, ile pieniędzy udało im się zgromadzić przez całe życie. Ale prawdziwym wyzwaniem jest jednak przekształcenie tych środków w regularną wypłatę, na którą można liczyć przez resztę swojego życia. I wydatki nie znikają wraz z zakończeniem pracy, a świadczenia emerytalne często nie wystarczają na pokrycie wszystkiego. I planowanie dochodu polega na stworzeniu strategii, w której oszczędności, inwestycje i świadczenia działają razem, aby zapewnić stały dochód. I chodzi nie tylko o przetrwanie emerytury, emerytury, ale o życie z pewnością, że rachunki są opłacone, a styl życia zabezpieczony.
No dobrze, no jeśli nie zadbamy o, o ten dochód emerytalny, z jakimi zagrożeniami musimy się wtedy liczyć?
No największym ryzykiem jest zbyt szybkie wyczerpanie oszczędności. I bez jasnego planu wiele osób wydaje za dużo pieniędzy w pierwszych latach emerytury i dopiero później odkrywa, że ich środki się wyczerpały. I kolejne zagrożenie to zbytnie uzależnienie od rynku, yy, więc jeśli nas, nastąpią spadki akurat w momencie rozpoczęcia wypłat, może to poważnie osłabić kapitał. I dochodzi też yy, ryzyko inflacji, podatków i niespodziewanych kosztów opieki zdrowotnej. Więc dobry plan dochodowy bierze pod uwagę wszystko i aby uniknąć przykrych yy, niespodzianek.
Darku, jak Ty i Twoja firma pomagacie więc klientom upewnić się, że ich pieniądze wystarczą na całe życie?
No najpierw analizujemy podstawowe wydatki, te, które muszą być pokrywane co miesiąc, jak mieszkanie, żywność, opieka zdrowotna czy ubezpieczenia. I na tę część podujemy gwarantowane źródła dochodu, wykorzystując na przykład optymalizację świadczeń emerytalnych, wypłaty z annuities lub emerytury zakładowe jak pensions i dzięki temu najważniejsze potrzeby są zawsze zabezpieczone.
Następnie tworzymy drugą warstwę dochodu z inwestycji na potrzebę, na potrzeby stylu życia, tak jak podróże, jakieś hobby czy wsparcie rodziny. I oddzielając potrzeby od zachcianek, no zapewniamy klientom zarówno bezpieczeństwo, jak i elastyczność. I kluczowe jest stworzenie planu, w którym niezależnie od długości życia dochód nie wyczerpie się przed czasem.
A jaką rolę w planowaniu dochodu odgrywa planowanie podatkowe, bo niewątpliwie są one ze sobą mocno powiązane?
Tak, podatki mogą mieć ogromny wpływ na to, ile realnie pieniędzy zostaje nam później w portfelu inwestycyjnym. I dwie osoby z identycznymi oszczędnościami mogą mieć zupełnie inne możliwości finansowe. Jeśli jedna z nich płaci wyższe podatki na emeryturze, dlatego planowanie podatkowe jest nieodłączną częścią planowania dochodu. Stosujemy strategie takie jak Roth Conversions, konwersję na I R A na Roth, odpowiednie, odpowiednią kolejność wypłat oraz koordynacja świadczeń emerytalnych z dystrybucją środków inwestycyjnych, i aby utrzymywać klientów w jak najniższych przedziałach podatkowych. I nie chodzi to tylko o to, ile zarobisz, no ale ile ci zostanie, ile zachowasz.
I na koniec, jaką dałbyś radę tym, którzy zaczynają dopiero przygotowania do budowania stabilnego do, dochodu na przyszłość?
No najważniejsza rada brzmi, no nie czekaj aż do emerytury. Im wcześniej zaczniesz budować plan dochodowy, tym więcej będziesz mieć opcji i tym płynniejsze będzie przejście na ten etap, nowy etap życia. Odkładanie decyzji oznacza mniej możliwości i więcej, więcej stresu. I można to porównać do samochodu bez, do samochodu bez paliwa. Wygląda dobrze, ale nigdzie cię nie zawiezie. Gdy wiesz, skąd będą pochodzić twoje emerytalne wypłaty, możesz przestać się martwić i zacząć naprawdę cieszyć się emeryturą. Na to poczucie pewności i spokoju, no to właśnie sedno planowania dochodu.
Dziękuję za rozmowę. Dariusz Godlewski, właściciel firmy Kaizen Wealth Advisors. Jeżeli potrzebujecie Państwo pomocy w zaplanowaniu stabilnego dochodu na emeryturę, prosimy o kontakt z Dariuszem.